Dzień dobry, szanowni państwo. Dzisiaj spotykamy się na Pradze w tych bardzo malowniczych, mam wrażenie wręcz taka trochę filmowa sceneria, bardzo, bardzo atrakcyjna. Stare wnętrza tutaj, stare odnowione chciałam powiedzieć, łączą się z nowoczesnymi w sposób, myślę, bardzo ciekawy i udany. Dzisiaj po raz kolejny będziemy wręczać klucze do nowych lokali osobom, które dzięki inwestycjom miasta stołecznego mogą otrzymać lokal. Wcześniej spotykaliśmy się w budynku komunalnym, dzisiaj jest to budynek, który powstał w ramach TBS-u, a są z nami dzisiaj prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski.
Dzień dobry Państwu.
Jest przewodnicząca Rady Miasta Stołecznego Warszawy Ewa Malinowska-Grupińska. Dzień dobry. Jest zastępczyni prezydenta Aldona Machnowska-Góra, odpowiedzialna za między innymi tę sferę, czyli budownictwo komunalne i również społeczne. Witamy także panią burmistrz dzielnicy Praga Północ Gabrielę Szóstek i oczywiście gospodarza tego miejsca, czyli prezesa zarządu TBS Warszawa Południe, pana Adama Godusławskiego. A tak naprawdę najgoręcej i najserdeczniej witamy Państwa, którzy już powoli się tutaj wprowadzają, bo ruch już w tym budynku jest dosyć intensywny. Wiemy o tym, że mniej więcej w połowie już ten budynek, mieszkania zostały zasiedlone. Ten proces trwa. Myślę, że dla tych osób jest on bardzo przyjemny, a dzisiaj będziemy mogli spotkać się z jedną z nich, która dzisiaj właśnie klucze odbierze. Oddaję głos panu prezydentowi.
Dzień dobry Państwu. Bardzo cieszę się, że możemy się znowu spotkać na Pradze po to, żeby oddać kolejne mieszkania, mieszkania w budownictwie społecznym. Dosłownie kilka tygodni temu spotykaliśmy się na ulicy Stolarskiej, gdzie oddawaliśmy nowe mieszkania komunalne. Dzisiaj tanie mieszkania na wynajem, dlatego że we wszystkich tych segmentach, również w segmencie socjalnym, budujemy mieszkania. Mimo bardzo trudnej sytuacji budżetowej, tego wszystkiego, co się działo przez ostatnie lata, konsekwentnie realizujemy swój program. Bardzo się cieszę, że jest z nami pani przewodnicząca Rady Miasta Stołecznego Warszawy, dlatego że razem z Radą zabiegaliśmy o to, żeby poprawiać sytuację, jeżeli chodzi o mieszkalnictwo w Warszawie. Zawsze mówimy o tym, że oczywiście samorząd nie rozwiąże wszystkich problemów mieszkalnictwa. Do tego potrzebne są programy rządowe, które dzisiaj ruszają z miejsca, do tego potrzebne są zmiany ustawowe. No ale my w ramach swoich prerogatyw, swoich obowiązków, swoich priorytetów konsekwentnie realizujemy swój program i bardzo się cieszę, że dzisiaj będziemy mogli oddać kolejne mieszkania, właśnie mieszkania w tym segmencie społecznym. Bardzo zależy nam na tym, żeby te mieszkania wyróżniały się jakością. Zresztą widzicie Państwo, że zupełnie inaczej dzisiaj wyglądają mieszkania komunalne czy te w TBS-ach. I jeżeli chodzi oczywiście o kwestie dotyczące dostępności, ale również mieszkania energooszczędne i takie, które łączą w sobie różne funkcje społeczne. I tak dokładnie się dzieje. Drodzy Państwo, od początku mojej kadencji, od 2018 roku oddaliśmy ponad 12,5 tysiąca mieszkań, z czego ponad 1300 właśnie w nowo wybudowanych mieszkaniach komunalnych i w TBS-ach. W tej chwili na bardzo różnym etapie budowy znajduje się 2600 mieszkań. W 2024 roku, czyli w tym roku, oddaliśmy do użytkowania 258 mieszkań i również te inwestycje, które Państwu prezentowaliśmy w tych ostatnich tygodniach. Bardzo się cieszę, że również ten segment mieszkań na wynajem postępuje. Dzisiaj, drodzy Państwo, oddajemy klucze mieszkańcom do jednej z takich inwestycji, która została zrealizowana tutaj przy ulicy Markowskiej przez Towarzystwo Budownictwa Społecznego Warszawa Południe. Cieszymy się też, że ta inwestycja wtapia się w zabudowę przedwojenną praską. To dla nas bardzo istotne. Tutaj w tym miejscu jest 186 lokali mieszkalnych, w tym 22 lokale, które są dostępne dla osób z niepełnosprawnościami. Bardzo nam na tym zależało i od samego początku mówiliśmy o tym, że to jest też dla nas kwestia priorytetowa. Powstanie tu także placówka opiekuńczo-wychowawcza dla 14 dzieci, dlatego że łączymy ze sobą funkcje. Tutaj na Pradze zresztą tego typu przykładów jest mnóstwo, do tego 5 lokali usługowych. Cieszę się z tego, że ta inwestycja została zrealizowana i w ramach kosztorysu, i w czasie. No i cóż, drodzy Państwo, dzisiaj będziemy Państwa zapraszać, żeby zobaczyć, jak te mieszkania wyglądają, a największym zaszczytem i przyjemnością dla mnie będzie wręczenie kluczy właśnie do jednego z tych mieszkań. Dziękuję Państwu bardzo.
Bardzo dziękuję i poprosimy panią Ewę Malinowską-Grupińską, przewodniczącą Rady Miasta Stołecznego Warszawy.
Szanowni Państwo, ja wielokrotnie przyznawałam się do tego, że jestem prażanką z urodzenia i ta dzielnica wyjątkowo zajmuje miejsce w moim sercu, dlatego też cieszę się, że jesteśmy tutaj właśnie dzisiaj. Sprawa mieszkań jest, jak wiemy, sprawą kluczową, dlatego przede wszystkim bardzo panu prezydentowi dziękuję, że ten temat jest ciągle w jego sercu i głowie, powiedziałabym. I bardzo liczę na to, że te programy rządowe, o których pan prezydent mówił, spowodują, że jednak samorząd będzie miał dużo większe możliwości finansowe, żeby budować mieszkania na wynajem, remontować mieszkania komunalne. To jest nasz obowiązek, żeby zapewnić mieszkańcom Warszawy dobre, godne warunki życia, a nam jeszcze zależy, żeby one były piękne. Życzę Państwu, żeby to mieszkanie było dla Państwa szczęśliwym mieszkaniem i żeby Państwo naprawdę spędzili tu wspaniałe lata.
Bardzo dziękuję i poproszę wiceprezydentkę Aldonę Machnowską-Górę.
Szanowni Państwo, to jest ten obszar, który od lat podlega różnym programom i projektom rewitalizacyjnym. Jesteśmy przed uchwaleniem Gminnego Programu Rewitalizacji, czyli kolejnego etapu pracy nad obszarami, które wymagają specjalnego wsparcia. Ale oprócz nowych budynków, szczególnie tutaj na Pradze Północ, wiemy, że bardzo istotne i ważne jest to, żeby remontować stare kamienice, niejednokrotnie te zabytkowe, wyłączone z użytkowania. I tutaj w naszym programie jest 29 kamienic, ale w całym mieście 45. To jest też bardzo, bardzo ważny taki segment związany z budownictwem mieszkaniowym, ale też zmianą przestrzeni miasta. W najbliższej okolicy mamy takie adresy jak Ząbkowska, Markowska, Brzeska 11 i 13, ostatnio włączona do naszego programu. I to są te inwestycje, które będziemy realizować także ze wsparciem wspomnianych już środków rządowych. Do tej pory w tej kadencji udało nam się pozyskać 300 milionów z zewnętrznych różnych źródeł finansowania. Już w tym roku mamy złożone wnioski na kolejne 100 milionów i w każdej nowej inwestycji przygotowujemy wnioski po to, żeby pozyskiwać środki zewnętrzne ze środków rządowych, ale także ze środków KPO na kolejne inwestycje. Wydaje nam się, że jesteśmy w stanie przyspieszyć i po tym ostatnim okresie, kiedy było bardzo trudno z wszystkimi inwestycjami, rzeczywiście nasza determinacja, jeżeli chodzi o budownictwo społeczne, komunalne, nowe, ale także modernizację kamienic i remonty pustostanów, to jest ten nasz priorytet, który będziemy realizować po to, żeby mieszkańcy i mieszkanki Warszawy mogli w dobrych, godnych, w wysokim standardzie warunkach mieszkać w Warszawie.
Bardzo dziękuję i pan prezes Adam Godusławski, prezes zarządu TBS Warszawa Południe.
Dziękuję bardzo, szanowny panie prezydencie, pani przewodnicząca, pani prezydent, pani burmistrz. Ja chciałem tylko podziękować przede wszystkim mieszkańcom Pragi, naszym sąsiadom za dużą wyrozumiałość, ponieważ jesteśmy w centrum Pragi. Taka budowa wiąże się z niedogodnościami dużymi, to jest kurz, to jest hałas, To jest czasami odmienny gust muzyczny osób pracujących na tej budowie. Jestem im bardzo wdzięczny. Mam nadzieję, że ten efekt końcowy chociaż w części zrekompensuje te niedogodności, które się pojawiły podczas tej realizacji. Chciałbym podziękować przedstawicielom generalnego wykonawcy firmy Zabbud. Jest tutaj pan Leszek, pan Adrian od początku na tej budowie. Mimo naszych uwag i współpraca układała się bardzo dobrze. Życzyłbym każdemu inwestorowi takiej firmy. Chciałbym też podziękować pracownikom TBS-u obsługującym tą realizację, kadrze inżynierskiej, finansowej, ale także administracji, która obecnie zasiedla ten budynek, za wykonaną pracę. Chciałbym podziękować również przedstawicielom miasta, biur, Banku Gospodarstwa Krajowego. Tak jak pan prezydent powiedział, udało nam się tutaj bezzwrotnych środków blisko 30 milionów pozyskać, dzięki czemu czynsz w tym budynku to będzie 21 zł za metr kwadratowy. Więc no, takie mieszkanie około 50 metrów to jest trochę ponad 1000 zł, czyli 4 razy mniej niż to, co obok trzeba zapłacić na rynku komercyjnym. Myślę, że to duża pomoc finansowa miasta. A na koniec zapraszam Państwa już za pół roku, na przełomie pierwszego i drugiego kwartału w przyszłym roku na Zielony Warszawski Wawer. Tam realizujemy chyba najnowocześniejszą budowę budynku wielorodzinnego w całej Polsce. Budynek, który przez 2/3 roku będzie zeroenergetyczny, odzysk energii, pompy ciepła, fotowoltaika, magazyn energii, co pozwoli <clears throat> obniżyć w tych trudnych czasach koszty wszystkim naszym najemcom. Jeszcze raz dziękuję.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, z naszej strony to wszystko i jeśli są pytania, a najchętniej oczywiście takie, które związane są z naszą inwestycją, z dzisiejszym tematem, to już niezawodnie odnaleźliście mikrofon. Bardzo proszę.
Dzień dobry, Przemysław Paczkowski, Polskie Radio RDC. Oczywiście gratuluję mieszkańcom, przepiękny budynek, z zewnątrz przynajmniej, ale myślę, że zobaczymy środek. Pytanie do pani prezydent. Ile mieszkań uda się w tym roku oddać, jeżeli chodzi o nowe inwestycje? Nie pytam o remonty pustostanów, tylko o nowe inwestycje. I pytanie do pana prezydenta o szkolne ulice, bo w poniedziałek, z tego co wiem, ma już szósta szkolna ulica ma się pojawić w Warszawie, na ulicy Reja. I pytanie, bo pojawiły się różne głosy krytyczne, jeżeli chodzi o tempo. Czy pan jest zadowolony z tempa wprowadzania tych szkolnych ulic w Warszawie? Dziękuję bardzo.
Kolejna inwestycja, jaką w tym roku chcemy oddać, to jest inwestycja na Rembertowie, kolejne kilkadziesiąt nowych mieszkań w nowo wybudowanym budynku.
Sukcesywnie kolejne ulice. To nie jest tak, że tego typu projekty są popularne wśród wszystkich, w związku z tym chcemy to robić po kolei, tak żeby wszyscy wiedzieli, że ich okolica się zmienia. Oczywiście dla nas absolutnym priorytetem jest bezpieczeństwo dzieci i dlatego kontynuujemy wprowadzanie tego programu, ale tak jak powiedziałem, po kolei, etapami.
Okay. Seweryn Lipoński, Polsat News. Dwa pytania do pana prezydenta. Pan prezydent sam wspomniał o rządowych programach mieszkaniowych, więc jestem ciekaw, jak pan ocenia kredyt 0%, nazywany też kredytem na start. Czy ten program powinien być realizowany w zaproponowanej formie? Wiemy, że on dzieli ostatnio dosyć mocno koalicję rządzącą. I drugie pytanie, już niezwiązane z mieszkalnictwem, o drona, który kilkanaście, 10 dni temu wleciał podobno w polską strefę powietrzną. Były szeroko zakrojone poszukiwania. Pytanie, czy one były potrzebne i konieczne, skoro dowiadujemy się wczoraj od pana generała Klisza, że ten dron prawdopodobnie w ogóle nad Polską go nie było.
Drodzy Państwo, <clears throat> dla mnie najważniejsze jest to, że rząd będzie realizował te programy, które mają się przyczynić do tego, żeby mieszkań było więcej i żeby również wpływać na ich cenę. Ja przypominam, że za poprzednich rządów Platformy Obywatelskiej udało się oddać do użytku ponad 200 tysięcy mieszkań, natomiast za rządów PiS-u PiS się wycofywał ze swoich programów, które hucznie anonsował i nie udało się w te 8 lat zrobić niczego, co poprawiłoby w sposób znaczący sytuację na rynku. Więc ważne, że takie projekty się pojawiają i że one będą realizowane. I cieszę się z tego, <clears throat> że ten projekt jest. Oczywiście jaki on będzie miał ostateczną formułę, to jest pytanie do moich koleżanek i kolegów z rządu, ale dobrze, że rząd Donalda Tuska w sposób priorytetowo traktuje kwestię mieszkalnictwa. Jeżeli chodzi o kwestię dronu, to co się zmieniło w tych ostatnich miesiącach, to to, że rząd i Ministerstwo Obrony jest niesłychanie transparentne we wszystkich swoich działaniach dotyczących zapewnienia Polsce bezpieczeństwa. Wcześniej mieliśmy do czynienia z polityką nieinformowania o tym, że w ogóle pojawiają się rakiety, przeróżnego rodzaju obiekty nad polską przestrzenią powietrzną i dowiadywaliśmy się z tego tak naprawdę od cywili. W związku z tym ja się bardzo cieszę, że dzisiaj rząd bardzo poważnie traktuje kwestię zabezpieczenia naszego kraju i że o tym informuje. I lepiej oczywiście chuchać na zimne, lepiej w momencie, kiedy pojawiają się tego typu obiekty, je identyfikować i potem ich szukać, niż bagatelizować tego typu incydenty, nawet jeżeli później się okazuje, że te incydenty nie zagrażały bezpieczeństwu państwa.
Proszę Państwa, chyba nie mamy już pytań. Bardzo się cieszę, bo dzięki temu będziemy mogli już polecieć wspólnie z panem Piotrem w towarzystwie mamy, jak rozumiem, do waszego nowego mieszkania. Żony, partnerki, Boże, przepraszam strasznie. To w każdym razie idziemy już do waszego mieszkania nowego. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo. Chodźcie, kochani.